Слава Ісусу Христу, сьогодні про батька, я сьогодні у Водовицях запрошую дивитися капюшон. За мною церква, костел і музей, дім Карола Войтили, святого Йоанна Павла ІІ, власне в цьому домі, ось тут, це зараз музей. On narodził się i on tu żył ze swoją rodziną. Jego mama umarła, jemu było 8 lat. Zajmował się jego wychowaniem baćko. Chcę też zwrócić na to uwagę, że tata jest bardzo ważną osobą w wychowaniu. To jest ktoś, kto nas wprowadza w życie, w społeczeństwo, żebyśmy też mieli ten moralny grzebęc, żebyśmy znały, co, co je pochane, co je dobre. I Karol Wojtyła właśnie ze z czasu jeszcze takiego baćka duże dobro, bo jaki był duże wirują, czyli ludynoju, więc jakoś był wizkowym, ale bardzo, bardzo własne tych różnych zwyczajów, jakie miał Karol Wojtyła, były u niego tych dobrych zwyczajów były, zawdzięki własne jego, jego babcia. Możemy podziękować jeszcze że u nas jest własne baćko Jakim by on nie był, bo może buty też tak, że może ty w buncie przeciwko swojemu baćka, może go nie przyjmujesz, może w win on jakoś nie jest w twojemu wychowaniu, może jakieś trudności z tym powiązane, ale pamiętaj, że własny, jakim by on nie był, to to jest duże ważne też no braty, pituj uwagę to, co on mówi i i co jego wychowanie jest duże, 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 ważne. Ja też mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć, że że mi też no ja jemu zawdzięczyjo dużo, dużo bardzo różnych rzeczy. I on mnie też do pomagał, chociaż jego charakter e, składny Święty Franciszek e, w jakiś moment Powiedział w obecności jebiskopa, że w tym momencie jego ojciec jego jest otec, jaki jest na niebie. I my też mamy ojcieca na niebie. Jak jeszcze z różne trudności, a nawet jakich nie ma w związku z ojcem, to pamiętaj, że masz najlepszego ojca na niebie. I że on pro o ciebie nie zapomina i że zawsze chce się i właśnie nasza chrystiańska wira idzie do tego, żeby odkryć Lubow batkiewsku, Lubow Boga, e, Boga Ojcieca I pamiętajmy, że mamy Baćka na niebie